Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych przygód w tapszpadelowej farmie. Ze mną jest Ferno, jest Sylwek
Jestem.
Hejo!
i jest Torgus.
Jestem.
I dzisiaj się nie spodziewacie, każdy z nas będzie robił coś innego.
Dom, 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 dom.
Dokładnie.
Daj nasionka, daj, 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 daj.
Dokładnie tak. Daję... Do tej wrzuciłem. Skrzynki zielonej.
Dobra, ja tu geody odłożę.
Ja oddaję wędkę.
Boże, ale masz dużo pracy, jeśli chodzi o tą farmę, bo ona jest naprawdę duża już teraz.
Tak. A ja jednak nie pójdę po kurczaki, bo pani tutaj jeszcze buduje.
Aksę.
To dopiero następnego dnia. No to idę zarabiać pieniądze, no.
I... Aha, tu są nasionka, dobra.
Dobra, ja idę łowić ryby w tym odcinku.
Tak, ja idę do kopalni.
Sylwek, ty drewno, tak?
A ja będę tak rąbał, aż będą wióry lecieć.
<laughs>
Okej. Znowu ci tam jakaś lala przyjdzie podglądać.
A niech patrzy, niech
Ponara.
Musisz
O Jezu.
patrzy.
zdjąć koszulkę.
Zaimponuję jej.
<laughs>
<laughs> O rany.
Ty po prostu, Torgus, powiedz, że jesteś zazdrosny.
<laughs> A wiesz, że o tym pomyślałem?
Nie. Ale ja mam swoją Abigail, hello.
<laughs>
<laughs> A, i w ogóle mamy 2500 pieniędzy, to Sylwek możesz sobie kupić w sumie ulepszenie.
Wędkę, tak?
Nie, nie, ulepszenie najpierw ekwipunku.
Ekwipunku.
To musisz mi pokazać, bo ja nie pamiętam gdzie, co i jak to się robi.
A nie pamiętasz, gdzie jest sklepik?
No to idźcie.
Na prawo cały
No dobra, to pójdę.
Nie no,
Okej,
czas, jak idziesz.
ja się
dobra, to pójdę.
Przy tablicy ogłoszeń, tak?
zaprowadzę w razie czego, ja jeszcze tutaj jestem. No przy tablicy ogłoszeń.
Aha, dobra, przy tablicy ogłoszeń, okej.
Możecie przy okazji zobaczyć, czy jest jakieś zadanko.
No jak coś to... Jest, na kwarc.
Uuu.
Aha.
Dla pana, którego ciężko dość złapać, więc... O, hej.
Dobra, to wchodzę do sklepu.
Tak, wejdź.
Perfekcyjną rybkę złapałem.
A, czekaj, bo jeszcze 20 minut do otwarcia.
Aha, it's locked. No, zamknięte.
To co tam, Sylwek, u ciebie?
No, okej. <laughs> Zaskoczyłaś mnie pytaniem.
<laughs> Jaki zawstydzony Sylwek.
<laughs>
<laughs> O dobra, chodź.
Idźcie sobie na ławeczkę do parku posiedzieć.
Tak.
Pooglądać towar, który się tam, wiecie.
Dobra, i co mam? Tą czerwoną skrzynkę, tak? Otworzyć?
No kliknij na ten plecak prawym i ile kosztuje?
Dobra. Backpack 24, purchase 2000.
No to kupuj.
No, to git.
Stać nas.
Wow.
No.
Ale pachnie nowością.
<laughs> To teraz możesz łowić ryby w spokoju, słuchaj, skończy się tak, że jednak nie będziesz nie robił niczego innego dzisiaj.
Okej.
<laughs> Ale to jeszcze mam wykrzyknik na tym tablicy ogłoszeniowej. Help wanted. Aha, kwarc.
No to kwarc to jest.
Dobra.
No ja też połowię ryby.
To co mam łowić, czy mam iść na
Nie, drewno, drewno rób, ja łowię.
Drewno, rób drewno.
drewno?
My połowimy sobie.
Okej.
Ja już mam 3 ryby.
O, brawo, brawo.
Ale mam też jakąś puszkę, coś tam.
A ja kończę podlewać, słuchajcie.
Dobra.
<laughs> Gratulujemy Teo.
A zasadziłaś te 58 nasionek?
A skąd? Co ty? Przecież ja skończę podlewać i mi się skończy energia.
O Boże.
No i musisz iść do łóżka i potem znowu.
Dramat.
No.
Ja muszę się wrócić do skrzynek. Nie przewidziałem tego, że nie ma miejsca za dużo na te ryby.
No.
Nie da się tego, to ciekawe.
Czego się nie da?
To się nie da.
Tam jest takie drzewo z różowymi liśćmi, tego się nie da zrąbać.
No nie da się, bo ono jest...
Nie, ale ono wystaje poza w ogóle granicę mapy tak chyba.
Nie.
Nie, ja wiem, o które Sylwkowi chodzi. Te drzewa są nie do zniszczenia, zwłaszcza na terenie miasta, bo nie wiem, gdzie jesteś, ale...
No właśnie jestem na terenie koło autobusu i niszczę drzewa.
A, no to te różowe to nie.
W parku.
Te różowe są jako ozdoba, wiesz?
<laughs>
Więc ich nie można niszczyć.
Aha, okej.
Nie, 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 ja muszę to zostawić zdecydowanie. Gdzie są śmieci? Ta biała?
Biała i różowa to chyba śmieci.
A tego też się nie da.
Okej. Nie no, przespać się nie muszę, idę dalej łowić. Ale ładnie wszystko podlane, to prawda.
<laughs>
A to co to takiego ciekawego? Out of order. No to nie.
Co tam ci się śni, Teo?
Te niebieskie migdały aktualnie.
<laughs>
Mhm.
Nie, ale strasznie tak patrzę, że strasznie wolno w ogóle leci energia.
No, wolno.
No bo jak śpisz na singlu na przykład nie da się tak odpoczywać, nie? Więc to już i tak jest benefit dla nas.
Aha.
O Boże.
Nie no, żeby to wszystko posadzić, to serio, tu trzeba...
Rozkopać dookoła jeszcze więcej, nie?
Tak, ale w sensie, że ja muszę wypocząć, bo całą energię straciłam na podlewanie, a jeszcze nie skończyłam.
No, tak, tak.
Także jeszcze tam kawałek mi został i potem to wszystko rozkopać.
No.
To się robiło tą, nie?
A kopanie też, tak, tak, ale
Haczką.
Mhm.
kopanie też zabiera strasznie dużo energii, już zauważyłem.
Tak.
Po dwa. Teo, ale pamiętaj, przynajmniej będą z tego pieniądze.
Bedom, bedom. <laughs>
A z nas sami materialiści, jak dobrze wiadomo.
Tak, strasznie to o nas świadczy.
<laughs> O co ty gadasz?
<laughs>
<laughs>
Sami swoi, słuchajcie, ja nie rozumiem, o co chodzi.
Ej, ale ten plecak nie jest taki drogi w takim razie, to każdy z nas może wziąć za 2000.
No, tylko musimy z umiarem, żeby jednocześnie inwestować w dalsze pieniążki, nie?
Mhm.
A nie, że na przykład nie mamy już niczego posadzonego na polu, mamy pieniądze, kupmy pozostałym plecaki, nie?
No tak, tak, rozumiem.
No.
Produkcja musi trwać.
Dokładnie. Musimy inwestować, słuchajcie, rodem z Monopolii taktyka.
<laughs>
Mhm.
Miałam coś w tym mieście pecha z rybami. Idę sobie nad morze.
<gasps> Ło, ja zaraz padnę, zapomniałem o tym.
<laughs>
Ale anemik teraz ze mnie.
Jezu. Sylwek, ty chyba jednak nie możesz przestawać łowić, bo sobie nie radzisz.
No chyba tak.
Ale powiem, że to łowienie akurat najmniej zabiera tej energii, takie mam wrażenie.
No bo nie...
No tak, tak, bo pomalutku to idzie.
No...
W sensie mogę cały dzień tu siedzieć i tak nie będę jeszcze jakoś bardzo zmęczony.
Bo... No różnie, zależy jak bardzo się weźmiesz za to.
O.
Okej.
Jak się przyłożysz do pracy, słuchaj.
No właśnie.
Ja zawsze daję z siebie 100%.
A powinieneś i 300.
No, no. Ale to ja w innych sprawach 300. <laughs>
<laughs>
Nie w łowieniu.
Okej.
My nadal rozmawiamy o pracy.
<laughs> Właśnie też się zaczęłam zastanawiać.
Fizycznej, Teo, fizycznej. <laughs>
Oj, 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 oj.
Wszystkie te nasiona mam posadzić?
Tak, wszystkie. 100 do joty.
Och no.
Bo inaczej by się kasa zmarnowała.
Dać.
Pieniądze, Teo, pieniądze.
Przecież nas te parsznipy zarosną tu.
<laughs>
Ale czujesz ich smak? Smak bogactwa.
I one mi się już śnią po nocach. Pytacie się, co mi się śniło, a to parsznipy były.
A powiedziałaś, że <laughs> niebieskie migdały.
Właśnie.
A wam się pomyliło.
Niebieskie mi...
<laughs> Już takiej się śnią po nocach, że już się myli jej rzeczywistość.
Tak. Ja już nie wiem, czy to migdały, czy parsnipy.
<laughs> No nie, bo mi ryba ucieknie.
<laughs> My musimy zrobić jakiś challenge, żeby Teo wyciągnąć na ryby.
No, musimy zdecydowanie.
Mhm.
Tak.
Boże, cały czas te same ryby, no.
No bo te ryby z miejscówkę.
To zmień tą wodę. No, dokładnie, pójdź gdzie indziej.
Tak? To tak działa?
Tak.
W jeziorze są inne, w rzece są inne i nad morzem są inne.
Tak, tak.
Rzeka jest pod naszym domem i w mieście.
Okej. No faktycznie cały czas to samo wylatuje.
No jak w życiu, słuchaj, nie każda ryba pływa w tych samych wodach.
Ale ja chcę złotą rybkę.
Nie ma.
To w akwarium.
No.
<laughs>
Słuchajcie.
Tak.
Zaraz skończę, ale muszę się iść przespać.
Brawo.
Jak w życiu.
Ile razy już dzisiaj spałaś?
Trochę się poruszam i drzemka.
Namachałaś się. Dobra, to teraz ja idę.
To po prostu tytan pracy.
Tak.
Zmiana warty.
<laughs> Zostało tylko podlanie.
Teo, idź spać.
Ja już leżę.
Co to jest to driftwood?
Driftwood to możesz wywalić.
A, okej.
Czyli shit.
Nieważne.
No
Drifting.
Czyli shit.
nieważne, śmieć. Pieniędzy ci nie da. Pamiętaj, co ci nie da pieniędzy, to śmieć.
Okej.
<laughs> Boże, jaki materializm tutaj wchodzi.
<laughs> Nie przejmuj się.
<laughs> Ale w końcu to ta przypadel, nie?
No.
<laughs> To...
My jesteśmy rozrzutne modelki, modele.
Już nie.
Jak myślicie, czemu byśmy wstąpili do programu?
<laughs> Dla sławy i pieniędzy.
Of course.
Tak.
Sława, pieniądze i wielka kariera.
Dokładnie.
Joanna Krupa.
Coś tam sobie za kieckę nową kupiła. <laughs>
Jej, skończyłam.
Bazary.
Dobra. Ech. Od razu lepiej.
Ja ciągle łowię. I od razu lepiej, jak skończyłaś.
No serio, jakby tak wiesz, kamień z serca spadł, czy tam, nie wiem,
Gratulujemy.
A wiesz, że jutro rano to
nasiono,
No właśnie, chciałam to powiedzieć.
samo cię czeka? <laughs>
życie, dorosłe życie.
Pomożemy ci. Prawda, chłopaki?
No ja mam nadzieję, bo to
Prawda, prawda.
Prawda.
pole o taką wielkość, że za chwilę to jak wszyscy będziemy razem podlewać i jeszcze będzie nam mało energii, nie?
A co to tutaj?
<laughs>
Jakiś ołtarzyk jest? Co to jest?
No to tam...
Sylwek.
O, jakaś nowa ryba i jakiś nowy rekord.
Wait for my return. Grandpa.
No, to nasz dziadek. Czekamy na jego powrót. Z zaświatów.
Aha.
Ej, ta ryba daje... Uuu.
O, wyłowiłam diamenta, słuchajcie.
Wow.
Będą pieniądze. Tak, już czuję. Idę.
<laughs> Ona
Idę sprzedać.
No i będą pieniądze za las.
czuje we mnie pieniądz.
<laughs>
<laughs>
O, a tam jakaś jest skrzynka na tym łowieniu. O co chodzi?
No to jak ją, wiesz, jak poczujesz się na tyle bezpiecznie, żeby troszeczkę puścić ten pasek z rybki, to możesz tą skrzynkę też wyłowić.
Aha, okej. No, czaję, czaję, bo myślałem, że musi mi się zrównać ta ryba z tą skrzynką.
Nie, nie, nie.
A to się tak nie da.
Po prostu musisz ocenić ryzyko.
Mhm. Czy się opyla, czy nie?
O, dość szybko ta energia spada na tym rąbaniu drzewa.
No tak, no bo cały czas ją zużywasz, nie? Cały czas robisz ten ruch.
No, masakra.
Ale...
To słuchajcie, mnie dzień minął zacnie, ja bym poszła spanko.
Ja ostatnią rybę jadę już, jadę
No dobra, to ja idę do łóżka.
Ja sprzedaję moje ryby już.
ją. Znaczy ciągnę ją, ale poczekajcie, bo nie mogę jej wyciągnąć.
Idę do drewnianego domku tym razem.
Ja wrzuciłam diamenta na sprzedaż.
Żeśmy jeszcze nie spali.
Nie spali się raczej. Ognisko daleko, słuchaj.
Jezu, zablokowałem się w jakimś lesie.
Myśli mi się Lesio, tego wytnij.
Ojejku, no dobrze. To ja też już idę do spanka.
No. Do łóżka, a nie.
Ja idę teraz sprzedać wszystkie moje rybska.
No jeju, jak krzyczy.
<laughs>
Kto?
Ta żądna w ogóle, <laughs> już wiadomo, kto tutaj dominuje w tym łóżku, no.
A jak?
Okej.
Czekamy na pewnego pana. <laughs>
No już dochodzę.
Chodzisz?
Tak, tylko rybki. W którym śpicie?
Ja w drewnianym.
Drewnianym.
No ja tam gdzieś tam.
Ja tam gdzieś tam.
Okej.
Idź na ślepo, Torgus. Gdzie trafisz, tam będziesz.
Jestem. Przywiodły mnie te zapachy. Spod pachy.
To będzie dzisiaj trójkąt.
O, ale...
<laughs>
<laughs> To nie mojej.
<laughs>
Mojej pewnie po tym spaniu i sadzeniu cały, cały dzień w polu.
O, level up.
Przepraszam, spójrzcie na moje ryby.
I moje, i moje.
A, ty tam.
Aha, patrzcie na mojego diamenta.
<laughs> Nie no, żartuję. O, diament 750.
Tak, ale ogólnie to sprzedałam dlatego, bo potrzebujemy pieniędzy, a tak to lepiej go zostawić na inne rzeczy.
Sztos. Dobra, dajcie ready. I teraz zajmujemy się farmą.
Tak, i ja idę po kury tym razem, <laughs> na pewno.
A ja bym poszła po geody.
Albo ktoś chce iść ze mną po kurki? To chodź, bliźniaczek.
Ja.
O dobra, to wszyscy chodźcie.
Ej, deszcz pada!
Deszcz pada? O, właśnie słyszę.
Nie trzeba podlewać!
Tak.
Serio nie trzeba podlewać?
To...
Ej, tutaj domek jest.
Ej, ale poczekajcie, ja
Wow.
Tak, no to jest już kurnik.
mam coś do wybrania na cutscence. Which one would you prefer?
Ale fajny.
Mushrooms czy bats? Co mam wybrać? Jakiś koleś do mnie przyszedł.
Bats. Niech będzie bats. Znaczy nie, muszę, mushrooms. Nie wiem.
Już nacisnąłem bats.
Dobra, niech będzie.
<laughs>
Słuchajcie, weźcie sobie telewizor, obejrzyjcie, bo jest nowy przepis.
Już.
A o co chodzi z tym bats całym?
Torgus, słyszałeś? Bo ty potrzebujesz.
Tak, już idę. Mhm.
No po prostu będziemy w tej jaskini, co mamy obok domków. Będą się owocki pojawiać co jakiś czas i nietoperze nam będą przynosić.
Mhm. Dobra, mam już ten przepis.
Queen of Sauce.
I co, idziemy wszyscy po te kurki?
Tak, idziemy po kurki, a potem ja oczywiście standardowo pójdę łowić.
Ale jeszcze mieliśmy to, co Teo coś tam chciała.
<laughs>
Geody, ale to jak
O.
A,
będzie kasa, nie?
Ale jest kasa.
tak, tak. No ale jak będzie po kupieniu kurek?
Aha, no dobra, bo ty chcesz wszystko wydać.
No, pieniądze.
Okej. To idziemy.
No, ja dach.
Czekajcie, bo jeszcze sprawdzam, ile mamy sianka w silosie, bo mamy 9 siana.
No,
Dobra, jest też taka misja. Musimy pozbierać siano, tak.
Trzeba zebrać siano. Dobrze.
To jest ta trawa, co tutaj mamy, tak o, rośnie.
To, co mieliśmy wcześniej nie zbierać. Ale to się samo tam wkłada, czy...
To się samo tam wkłada, tylko jak coś... Kurczę, musielibyście być tutaj, żebym wam pokazała, jak to musimy kosić.
A gdzie wy jesteście?
My jesteśmy pod polem z Sylwkiem.
Aha.
No.
Tylko pod... O, chodźcie tu. Patrzcie, jak kosimy, to zostawiamy trochę tej trawy, czyli nie, że kosimy, aż będzie łyso.
No.
Do zera.
Tak, tylko, bo to odrasta od siebie, nie? To się...
Ale
A.
No.
mieczem to robisz?
No,
Kosą.
Kosą. No tak jak to robisz.
ja mam siekierę, nie działa to.
Nie, nie, kosą.
Ale jaką kosą? Ja nie mam kosy.
No mamy przecież kosę.
Każdy miał kosę. Ja mam swoją.
Każdy miał kosę.
Miałam w skrzyneczce schowaną.
No ja to gdzieś musiałem zostawić, no w skrzynce.
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Zostawiłeś ją pewnie.
Dobra, czyli zostawiamy po prostu, żeby się od jedno od drugiego dalej rozmnażało.
Tak, widzę.
Tak, tak. Dlatego zostawiamy takie przestrzenie, bo jak to wykosimy całkiem, to potem się obudzimy z ręką w nocniku.
No dobra.
Dobra, to możemy iść teraz na dół.
Dobra, ja tego nie mam, nieważne.
<laughs> Rzuciłeś.
Dobra, nie, ale to Sylwek nie całe.
No nie, nie, no tak przerzedzone, żeby było.
No.
A tu mam tą kosę, Boże.
Dobra, słuchajcie, chodźmy już po te kurczaki.
Jakieś dziwne tu dźwięki słyszę.
Ale ja mam tego nie robić w końcu?
To idźcie po kurczaki, to ja nie idę, to wy idźcie po kurczaki przecież.
Tak, na pewno?
Tak, ja pójdę po... Nie wiem. A te geody są 25 za sztukę, czy za wszystkie?
Tak, tak. Za sztukę 25. O, mam cutscenkę.
No to nie ma sensu teraz, bo to...
Znaczy, wiesz co, zaraz zobaczymy, ile wyjdą te kurczaki.
No dobrze.
Ej, ale ja w ogóle mam jakiś... Tu kasę zdobyłem dla nas, jakiś z questów przy wykrzykniku.
No i dobrze.
Widzę, 4600 mamy teraz.
No.
No, bo ja tam miałem, że dan i tam była kasa za to i kliknąłem.
Słuchajcie, możemy kupić 4 kurczaki i jeszcze zostaną nam pieniądze.
Mam iść do sklepiku, tak?
No to kupuj 4 kurczaki.
A czemu do sklepiku?
A gdzie ty te kurczaki kupujesz?
Na dole jesteśmy.
Aha.
Ale ja mam coś kupić, czy nie?
Czekaj, najpierw po kolei. Dobra, Sylwek, najpierw ty kupisz. Kup, tam masz, żeby kurczaka wybrać, nie?
Tylko wiesz co, jakoś nic nie mogę wybrać, nie wiem dlaczego.
Prawym na nią kliknij.
No, staram się. Aha, jest.
<laughs> I...
Dobra. Supplies shop, tak?
Nie, animals.
Czy animals? Dobra, mam kurczaki.
Animals.
Mhm.
No, wybierz kurczaka, kliknij tamtego naszego kurnika.
W ogóle mam cutscenkę z jakimiś ściekami i z dziećmi.
Dobra.
<laughs>
Ja nie mam.
Name your new animal Jeffy. Nie, nie chcę Jeffy.
I nazwij go jak chcesz. No właśnie, chcę, żeby każdy z nas mógł nazwać swojego kurczaka.
Ech.
Czekajcie, bo ta cutscenka, nie wiem, o co w niej chodzi. Jakiś kanał tu jest zamknięty, oni nie mogą się tam dostać, te dzieciaki.
No po prostu sobie tam oglądaj, co tam się dzieje. Kupiłeś tego kurczaka?
Mhm.
Tak.
Dobrze, to teraz ja kupię swojego i zaraz kupimy też dla pozostałej dwójki, niech sobie nazwą jak chcą.
Tam jest jakiś potwór w tym kanale. Bo one się boją.
Dobrze. To teraz kupmy... Dobra, teraz Teo, jak chcesz nazwać swojego kurczaka?
No.
Heru?
Nie. Ziutek.
Ziutek?
Tak.
Wy jesteście w tym budynku tutaj.
Ziutek.
A, tu, dobra.
Mhm.
Dobra, to Torgus, ty sobie sam kupisz kurczaka.
Czyli tu z nią mam pogadać, tak?
Tak, i żeby animals, potem wybierasz kurczaka, klikasz na nasz kurnik.
Tu kurczak, no.
Kurnik, tam, no pod domkami, nie?
A gdzie jest ten kurnik?
Na zielono ci się...
A tu, mhm. I teraz tu nazywam, tak?
Tak, no jak tam chcesz.
A ja idę pod Blacksmitha i będę tam czekać, aż skończycie.
I okej, tak?
Możesz tam już tłuc te geody. Tak, no i okej.
I co dalej? I wychodzę.
I teraz mamy, tak, i wychodzisz, teraz mamy sobie wszyscy 4 kurczaczki.
I mogę sobie je zobaczyć tam na farmie, tak?
Tak, i codziennie musimy klikać na te kurczaczki, czyli dawać im opiekę prawym przyciskiem myszy, żeby się serduszko pojawiło.
O.
I musimy je karmić, tam ze schowka wyciągać siano. W tym kurniku jest ten schowek, prawym się na niego klika i dostajecie do łapki tyle, ile macie kurczaków i kładziecie tam na desce.
Mhm.
To będziecie widzieli, o co chodzi, jak tam wejdziecie.
Nie mogę zrobić, bo nie mam miejsca.
Ale każdy swojego, tak, kurczaka?
<laughs>
Nie, ja wszystkie dotykam. Z każdym mam serduszko.
To czekaj, to ci pomogę. Ja tam pójdę do ciebie, bo jestem obok.
Boże, ziółtek jest.
I weźmiesz moje rzeczy?
Jest ziółtek, jest D.
Tak, i rzuć... Tak.
Jest Seksapil.
<laughs> Ciekawe, kto tak nazwał.
I Lara Croft Po.
Jak się rzucę?
O.
<laughs>
Wyciągasz po prostu ekwipunek, w sensie jak klikniesz jakąś rzecz, klikasz... O, proszę, <laughs> wędkę mi będziesz rzucać.
Nie zmieściło ci się Poland.
No nie, nie zmieściło się.
Rzuć mi też, Teo, jakieś te pomniejsze geotki, żeby ci mniej miejsca to zajmowało, bo jak będziesz otwierać...
Ale ja mam tylko duże geody, nie mam nic więcej.
Aha, no dobra, no to idź otwierać.
Masz jeszcze miejsce?
Mam jeszcze.
To jeszcze ci to rzucę. O.
A jak mam nakarmić?
Nie mogę tego, to mogę rzucić? Też nie. Nie wiem czemu nie mogę więcej rzucić.
Jak mam nakarmić?
No dobra.
Nie umiem nakarmić.
No bo ona dzisiaj... Słuchaj, masz nad sobą to siano?
Tak. Mhm.
To klikasz lewym na tą deskę, co tam jest. Na tej desce musisz rozłożyć to.
A, dobre, sztos.
No. No i one sobie same zjedzą to sianko.
A, czyli nie trzeba na nie klikać. Dobra, już.
Ojej, a ja tu jakieś dziwne rzeczy dostałam.
No właśnie o to chodzi. I klikasz na te kurczaczki z rana, codziennie rano tam wchodzisz prawym przyciskiem myszy, no nie klikasz, żeby one miały opiekę, nie? Tak po prostu.
Okej, sztosik. Ja już to zrobiłem.
Okej.
Te rzeczy, które mi wypadają, te minerały, to one idą do tego muzeum, nie?
Dobra, to teraz ja pójdę.
Jak ci się wyświetla pod nimi napis, tak, to i dajesz do muzeum.
Gunder. A to muzeum znowu...
Chyba że
No.
Chyba, że ci wyskoczy Prismatic Shard, coś takiego tęczowego.
No to nie, zielone mi wypadły.
Tak, nie, no to jak będziesz miała po prostu coś takiego, To zostawiasz i mówisz, że masz, bo to będzie skarb.
Ej, będzie jakiś flower dance za 3 dni.
Tak,
Jakiś festiwal, tak?
to w następnym odcinku dopiero, słuchaj.
Event?
Ej, a my,
Uuu, ale to event, tak?
O, jakie fajne kurczaki.
słuchajcie, a my tu mamy oddać te rzeczy do tego drzewka i mamy i parsznipa, i green beam, i kalafiora, i ziemniaka, i nic żeśmy nie oddali z tych rzeczorów.
O, to możemy oddać.
Tak, no bo jeszcze się nie wybieraliśmy, ale mamy te rzeczy. Tylko właśnie musimy też oddać
I złotych.
pięć złotogwiazdkowych, tak.
No.
I może być z tym problem, ale może nam się uda.
Okej.
A, bo myśmy w ogóle zapomnieli nawozić pola. Przecież nawóz.
A czym się nawozi?
No nawozem.
Ale mamy go, czy trzeba kupić?
Można zrobić.
Ej, mamy jakieś strawberry seeds. Czemu my tego nie ten?
Nie, bo to zostawiliśmy.
Bo tak.
Aha.
To zostawiamy na... aż będziemy mieć szklarnię, pamiętacie?
Tak.
Okej.
Mhm.
Ja pamiętam. Widziałam, one są w czerwonym woreczku.
Mhm, no.
No dobra, to ja sobie porżnę trochę.
A nawóz robisz z dwóch żywic w craftingu, możesz sobie zobaczyć. Więc można tego zrobić milion, bo jak się ścina drzewa, to wiadomo, że tego wylatuje też dużo.
Mhm.
Więc spoko. Ja łowię ryby. A ty, Sylwek, co robisz w ogóle, bo tak cicho?
Ja teraz odpoczywam, bo
A?
Okej.
A ja idę zaraz po drewienko.
Ja właśnie drewno zbieram, Teo, jak coś.
No spoko, no.
rąbałem i niestety mam mało życia.
A ile drewna my już w sumie mamy?
Zaraz ci powiem, bo i tak idę do skrzynek. Nie mam miejsca w ekwipunku.
<laughs>
Drewna mamy tutaj 168 tylko.
A było 200 chyba.
Ojejku, tak mało.
Czemu? Ja pamiętam, że po poprzednim odcinku jak rąbałem, to było 200.
No ale nie było... Tu jest 93. Czekajcie, bo jest jakiś syf. Tu w ogóle są kamień.
<laughs> Jest jakiś syf.
No i do zielonego, co nie? Ja do zielonego dawałem.
Nie, drewno nie do zielonego.
Nie, drewno do
Aha.
Czarnego.
czarnego chyba, no.
No a ja mam w różowej.
A no to widzisz, no to moja wina.
Okej.
<laughs> Każdy do czegoś innego daje.
<laughs>
<laughs>
Tylko Torgus wie, gdzie.
Ja mam w tej chwili przy sobie też 40, nie?
No.
Zaraz będę mieć więcej.
Dobra, to...
A już mam 50.
Dobra, drewna mamy 423.
O.
Uuu.
Mhm.
I zaraz będzie 500.
Dobra, ja trochę jeszcze porąbię.
Nie krępuj się.
O, widzę Janusza.
To jest moje drzewo, ja je rżnę. <laughs> Znajdź
Dobra.
9,
swoje.
Ty je rżniesz?
16.
<laughs> Tak.
Rybeczko moja, będziesz tylko moja.
O nie, ja już jestem zmęczony.
<laughs> No ja już wracam tam do was, więc dzieleczny.
A kiedy ten silos się nam zbuduje? W sensie dużo na niego potrzebnych jest tych surowców?
Przecież my już mamy silosa.
On jest zbudowany?
Koło szklarni po lewej. Pamiętam, że nawet pomagaliście mi wybrać, gdzie to umieścić.
Tak.
A to takie rozwalone tutaj, to co to jest?
To jest szklarnia.
To jest szklarnia.
Aha, a ta szklarnia kiedy będzie zbudowana?
No jak będziemy mieli jak ją naprawić, a żeby naprawić szklarnię, to właśnie musimy do community center dawać te warzywka i owocki.
Aha.
Mhm.
I myślę, że moglibyśmy, jak nie zapomnimy, przyszłego odcinka zacząć od tego, żeby chociaż tą część zanieść bezgwiazdkową.
Tak.
No, żeby tego niechcący na przykład nie sprzedać czy coś, nie?
No.
Mhm. Znaczy to, co jest w skrzynce, to zostaje w skrzynce. Nie wyciągamy tego. Właśnie specjalnie to tam dajemy, nie?
Okej.
Więc w razie czego to pamiętajcie.
Dobra, to ja idę spaciu.
No.
To ja jeszcze tutaj chwilkę,
No to jeszcze 3 minuty w sumie.
bo ja mam pełną energię jeszcze.
3, 4.
Znaczy ja w sensie muszę iść spać, no bo energia mi spadła, nie?
Mhm.
No ja też już tam mogę, bo już wyłowiłam ile mogłam. A tą trawę zieloną, chwastowatą to nie do zielonej skrzynki, tylko do śmieciowej skrzynki.
Dobra, to ja to już wszystko wrzucam. Czyli te drewno, te jakieś szyszki, to wszystko do czarnej, tak?
Ta, znaczy nie, szyszki do śmieciowej, drewno tylko do czarnej. W czarnej mamy rzeczy z kopalni i drewno.
Dobra.
Znaczy najlepiej patrzeć po tych symbolach, nie? Jak nie ma czegoś tam, to najlepiej nie wrzucać, nie? Żeby się nie zrobił bałagan, tylko znaleźć skrzynkę, w której już to jest, nie?
No.
No chyba że to jest coś nowego, no to najlepiej się spytać Ferno i Ferno odpowie.
<laughs> Tak, ja powinnam zrobić taki przycisk po prostu, żebyście się mogli ze mną komunikować.
Tak. Jesteś taką chodzącą encyklopedią.
Mhm.
Tak. O, chodźcie do łóżka, bo już z. Oj. Rozwaliłam ci drzwi przypadkowo, Torgus.
Słucham?
Nic.
<laughs>
Teraz mnie będą wszyscy podglądać w negliżu.
O nie! Panko!
Jakbyśmy tego nie robili w tym jednym łóżku cały czas.
Dobra, idę, idę.
<laughs>
Nie, bo ja jestem... Ja śpię w polarze.
Aha.
Dobra.
A ja we flaneli.
<laughs>
<laughs>
O, level 4 farming.
Uuu.
Level 4 fishing.
Nie, serio, ja dalej nic nie dostaję.
<laughs>
To jest nie fair.
Ale jaka bieda z tą kasą teraz.
No, bo tylko ja poszłam łowić.
No, jak tutaj.
Gromadziliśmy dla siebie.
Ale za to bo mamy drewna ponad 500 chyba.
No właśnie.
No.
I mamy kurczaki, jak urosną, to będziemy mieć nową formę zarobku.
Okej.
No i sztosik.
Mamy 22 dzień wiosny.
Tak.
Pierwszy rok. Pięknie.
Tak.
I tym oto miłym akcentem zbliżamy się nieubłaganie w stronę lata.
Mhm.
Ale to już w następnej części.
Upragnionego.
Także
Tak.
Dokładnie.
był ze mną Torgus,
Będą kobiety w bikini, papa!
był Sylwek i była Ferno.
Cześć, cześć.
Pa.
Pa!